Sama diagnoza nowotworu żołądka była szokująca, ale dużo bardziej szokujący był moment, w którym dowiedziałam się, że standardowym postępowaniem w takim wypadku jest operacja całkowitego usunięcia żołądka. To był taki moment, w którym będąc w gabinecie u chirurga po prostu zamarłam. Miałam to szczęście, że o diagnozie nowotworu żołądka dowiedziałam się zupełnie przypadkiem w czasie rutynowego badania. Przechodziłam taką rutynową, cykliczną gastroskopię, którą robiłam raz na jakiś czas. Już w czasie tego badania okazało się, że na moim żołądku jest guz. Od razu też dostałam wtedy taką e, nieciekawą informację, że ten guz wygląda bardzo źle, prawdopodobnie jest to coś poważnego, no ale trzeba poczekać na wyniki badań. No i miesiąc później, prowadząc takie zupełnie normalne życie, robiąc studia podyplomowe, spełniając się w pracy, dowiedziałam się, że mam raka żołądka. Na proces leczenia nowotworu żołądka, który przeszłam, składały się dwa elementy. Pierwszy z nich to był cykl chemioterapii. Drugim elementem, który był kluczowy, była operacja całkowitego usunięcia żołądka. Cały proces trwał siedem miesięcy od pierwszej do ostatniej chemioterapii. Sama diagnoza nowotworu żołądka była szokująca, ale dużo bardziej szokujący był moment, w którym dowiedziałam się, że standardowym postępowaniem w takim wypadku jest operacja całkowitego usunięcia żołądka. To był taki moment, w którym będąc w gabinecie u chirurga po prostu zamarłam, bo od razu w mojej głowie zaczęła się rodzić wizja mnie podpiętej do jakichś kabli, ym, rurek, które będą mnie do końca życia karmić. Na szczęście chirurg, który mnie później operował, od razu mi wyjaśnił, że bez żołądka można normalnie funkcjonować. Oczywiście trzeba się przyzwyczaić do nowego życia i trzeba się nauczyć nowego życia, nowego sposobu jedzenia. Natomiast to był taki moment, który rzeczywiście był takim momentem dużego wstrząsu dla mnie i też takim momentem ogromnego znaku zapytania w głowie, jak będzie wyglądało moje dalsze życie. Życie bez żołądka wygląda zaskakująco normalnie. Kilka miesięcy zajęło mi przyzwyczajenie mojego organizmu do tej nowej sytuacji. Jest to taka standardowa procedura, którą też trzeba przejść, przechodząc przez odpowiednie etapy kolejnej diety, przyzwyczajając organizm do tego, że jelita muszą przejąć rolę żołądka, więc po kilku miesiącach takiego, takiej bardzo ym, wymagającej diety, na którą składały się w głównej mierze produkty płynne i produkty bardzo, bardzo lekkostrawne, zaczęłam uczyć się funkcjonować w miarę normalnie. I dzisiaj powiedziałabym, że Moje jedzenie to jest takie zdrowe jedzenie do kwadratu, dlatego że ja po prostu bardzo uważam na to, co jem. Jem lekkostrawnie, nie jem rzeczy smażonych, nie jem rzeczy tłustych. Natomiast to, co jest dla mnie niesamowite i za każdym razem to doceniam, mogę nawet pójść do restauracji i mogę po prostu siedzieć w restauracji, wybierając sobie oczywiście bardzo świadomie różne, różne posiłki z karty. Więc w efekcie ja nie mam takiego poczucia, że moje życie jakoś bardzo straciło na jakości. Po prostu muszę się pilnować trochę innych zasad, ale wszystko jest dobrze. Sam proces leczenia był z pewnością wymagający. Był przede wszystkim wymagający dla mojego organizmu, dlatego że przechodziłam chemioterapię, przeszłam bardzo wymagającą operację, która później wymagała ode mnie tego, żeby trzymać się bardzo rygorystycznej diety i po operacji przeszłam znów cykl chemioterapii, więc rzeczywiście to było takie siedem miesięcy bardzo trudnych dla mojego organizmu. Natomiast powiedziałabym z perspektywy czasu, że większym wyzwaniem było dla mnie odnalezienie się w normalnym życiu po zakończeniu procesu leczenia. Wyszłam ze szpitala po ostatniej chemioterapii i wróciłam tydzień później do normalnego życia, do starej pracy, do normalnego funkcjonowania, do tego, że trzeba ogarnąć dziecko, trzeba załatwić coś tam w szkole, umówić spotkanie w pracy. I to było największe wyzwanie, żeby wejść w rytm życia, które jest bardzo podobne, jak wyglądało to stare życie, natomiast ja na skutek choroby bardzo się zmieniłam. Miałam wrażenie, że wszystko w mojej głowie się przewróciło. W związku z tym to był też taki moment, w którym bardzo pomogło mi wsparcie psychoonkologa i myślę, że be-, też bez, właśnie bez tego wsparcia psychoonkologa byłabym psychicznie w dużo gorszej formie i byłoby mi bardzo trudno to wszystko przejść. Natomiast skorzystałam z takiego wsparcia i ono też sprawiło, że dwa, trzy miesiące po leczeniu wszystko się wyprostowało, ułożyłam sobie to nowe życie po swojemu, zmieniłam też pracę, więc zrobiłam takie nowe rozdanie całego mojego życia. To byłam taka trochę nowa ja w każdym wymiarze. Natomiast rzeczywiście z perspektywy czasu to było dla mnie zaskakujące, że dużo trudniejsze niż proces chorowania i proces leczenia, dochodzenia do siebie po operacji, było wracanie do takiego normalnego życia. W procesie leczenia, który przechodziłam, terapeutycznie działało na mnie pisanie. Ja w ogóle od lat, od zawsze jestem osobą, która bardzo dużo pisze, prowadzę dzienniki, różne zapiski i w dniu diagnozy, kiedy dowiedziałam się zupełnie nieoczekiwanie, że jestem chora na nowotwór żołądka, zaczęłam zapisywać sobie we własnym prywatnym notesie różne przemyślenia dotyczące tego, jak chcę przejść przez tą chorobę i robiłam to praktycznie codziennie przez siedem kolejnych miesięcy. I w trakcie tego mojego procesu leczenia, kiedy zaczęłam mówić światu o tym, że przechodzę przez raka żołądka i do jakich odkryć mnie to doprowadza, zaczęły spływać do mnie takie informacje od świata, od znajomych, ale też od nieznajomych, że to jest taka perspektywa, którą warto się dzielić. I to mnie doprowadziło do tego, że te wszystkie moje zapiski z procesu chorowania ubrałam w książkę i w efekcie W maju tego roku wydałam książkę Nie ma żadnego jutra, jak rak żołądka uratował mi życie, która jest de facto opowieścią o procesie, który przeszłam i o, o odkryciach, do których mnie to doprowadziło. I mimo tego, że jest to książka zainspirowana nowotworem żołądka, to bardzo wiele osób, które ją czyta, mówi, że to jest bardziej książka o życiu niż książka o chorobie. Zaopiekuj się żołądkiem.